Przejadę się, jadę do twojej żony na, na ten, na obiad.
No jej to chyba w domu nie ma.
<laughs> Nie ma.
<laughs> Nieobecna ona jest.
Dziwne, że jak miałem przyjechać, to ja akurat w domu nie ma.
I'm a hunter. Tracks in the snow and I'm friends with the cold rain and thunder. Frozen to my bones. I'll never get.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcineczku z Farming Simulator dwadzieścia dwa. Ze mną dzisiaj jest Wiśnia.
Siema wszystkim.
No, Bubeksa dzisiaj z nami nie ma, bo nie umieliśmy się po prostu zgrać, żeby tak we trójkę nagrać. No i na następny odcineczek raczej już Bu- Bubeks będzie z nami. A dzisiaj mamy październik, siewy, zaczynamy siewy. No co no, zaczynamy siewy, no zobaczymy jak będzie po prostu tutaj seria się rozwijać, jak to będzie. Dużo będzie roboty pewnie w polu. I co bym chciał wam powiedzieć? Dużo informacji dzisiaj na odcineczku powinno być, więc moi drodzy, zaczynamy. Możecie zostawić łapeczkę w górę na motywację. Nie wiem, myślę, że ile dajemy taki ranking pierwszego odcinka?
Z trzydzieści? Tak na początek.
pięćdziesiąt.
No to pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt. Tam widzę, że żeście docenili naprawdę bardzo, bardzo mocno tam. Dobra, no to Wiśnia, jak coś możesz sobie tam iść, działać czy coś. E, ja już jadę na pole, będziemy pole obok siebie.
No ja też już jadę.
Pole będziemy obok siebie robić. Też staram się wam tu tak troszeczkę realnie, więc kamerki dzisiaj nie ma. Nie wiem, napiszcie mi po prostu, czy chcecie kamerkę, czy wolicie free tracka. To już od was zależy, bo nie umiem po prostu zgrać, chyba że pobawię się bardziej, przysiądę z tymi programami i może mi się uda coś wykminić.
No jakoś pewnie da się to ustawić.
No, no ale nie wiem jak, bo pewnie idzie, no ale nie wiem, nie bawiłem się zbytnio z tym. No, no bo tak zawsze na coś innego czas jest. Wiecie, zawsze nie ma czasu na to, co, co chciałbym zrobić. O. No, no ja sobie jadę tutaj siać obok, bo tu musimy wszystkie pola praktycznie posiać, żeby ten klimat był, żeby to jakoś, wiecie, tu urozmaicone było. No i to tak zaczynamy. Dawno nie nagrywałem odcinków. Wiśnia pierwszy raz ze mną nagrywa, Bubeks też pierwszy raz nagrywa, więc tak musicie troszeczkę ulgowo nas potraktować z tego względu, że no chcemy po prostu się wdrążyć bardziej w ten temat, żeby to jakoś z czasu, tak jakby z odcinka na odcinek coraz lepiej to wszystko wychodziło.
To zgadza się.
Tak jak pamiętacie, pewnie kiedyś nagrywałem z Boćkowa. To na początku te pierwsze odcinki tak nie wychodziły, później już było coraz lepiej. O, Wiśnia już tutaj jest na polu, ja koło niego sobie podjadę i lecimy, nie? Ja też będę starać się tak realniej, wolniej jeździć, tak wczuć się bardziej. Co tam, co tam dzisiaj siejesz?
Ja pszenicę sieję, a ty?
Też. Pszenica, ja z mi się, mi się jest, jeszcze jest tam co do siania?
No, tak, taka pora jest akurat.
Pszenica, jęczmień.
Jęczmień.
Mi się zawsze mylą pszenica, jęczmień.
Trochę musimy jeszcze mody tak jakby dopracować. No mapkę nie wiem, czy tam jeszcze będziemy coś... Tutaj wezmę, czekajcie, u, przesunę.
Na pewno by można coś potem jeszcze pokminić, żeby powiększyć tą mapę więcej.
Tak, no z czasem możemy jakoś tutaj rozwijać się bardziej, no tam nie ma, nie ma żadnego problemu. Zawsze jakieś pomysły, budowy, coś tam będzie, nie?
A terenu jest co niemiara, żeby coś zrobić.
No, terenu mamy dużo do wykorzystania. No myślę, że wam się przyjemnie tu będzie oglądać, będziecie czuli taki klimat. Ja też, o widzicie, trochę będę szeleścić momentami, bo to fotel, wiecie, jak się przesunę, to coś. No.
No klimat teraz pozwala to, klimat pozwala na to, co farming nam daje teraz.
Ej, ale naprawdę powiem, powiem ci, faj, fajnie już się gra.
Nie mody.
Coraz lepiej mi się gra w tym tego farminga, nie?
Będzie coraz lepiej, im dalej, tym lepiej.
Dobra, ja sobie tu. Tak, z czasem mi się wydaje, że wiesz, coraz bardziej, później mapy pewnie jakieś wyjdą. No zobaczymy, jak długo będziemy serię. Jeśli seria wam się naprawdę spodoba, to ja wam mówię, będziemy pewnie długo tą serię jakby ciągnąć, żeby grać na tej serii, ją tam rozwijać, dopieszczać. No, no chłopaki mają już tam większe maszyny, ale wiecie co? Myśmy tutaj wczoraj trochę pograli i wam powiem, że może nawet lepiej, że mają większe maszyny, z tego względu, że tutaj jest dużo pól na tym terenie, gdzie myśmy to wybudowali. I mi się wydaje, że będzie dobrze, bo ja starałem się te mniejsze pola brać. No z tego względu, że wiecie, no jak ja mam tutaj cały odcinek robić przykładowo tam, i tam nie wiem, przez, przez parę odcinków jedno pole to jest bez sensu, nie? A tak...
No to wam się znudzi po prostu.
Tak, a też nie chcę was tu zamulać, że cały czas będą siewy czy coś. No nie wiem, w tym odcineczku pewnie będą siewy, później nie wiem, coś innego porobimy, tak żeby co trochę wam tu urozmaicać. Ja wam mogę tu podpierdzielać trochę tą kamerką, żeby jakoś, wiecie, realniej było tu, jakoś się wczuć trochę. Czułość mam za mocno ustawioną i tak mi się strasznie niewygodnie tutaj gra. W sensie, no, no nieprzyzwyczajony jestem, bo dawno na free tracku nie grałem i... Ale myślę, że...
Trzeba też powiedzieć, że z naszej perspektywy gospodarki będzie ciężej im zobaczyć.
No, no właśnie...
Że bardziej będzie twoja.
Wiecie co, zrobimy tak, że będziemy na przykład, nie wiem, tam chłopaki będą potrzebować pomocy czy coś, to tam zawsze pojedziemy na jedno pole, czy tam razem będziemy coś robić, żeby też tak właśnie u was tą gospodarkę tak pokazać, żeby, żeby nie tylko u mnie, tylko tak będziemy trochę tu skakać, trochę tu. Naj, najwyżej napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, w sensie jakieś pomysły jak macie, to też zawsze jakoś tam ułatwicie nam tutaj e, tak jakby, no tak jakby dotarcie do was, o, w, ty, w tych odcinkach. To wiadomo też, jakoś, żeby te odcineczki się tutaj fajnie, fajnie nagrywało, żebyśmy taki klimat mieli. Wiadomo, no te pierwsze odcinki będą takie, no troszeczkę może, wiadomo, no nie idealne, ale później z czasem myślę, że te odcinki coraz lepsze będą wychodzić i coraz bardziej będziemy tutaj się tak jakby wczuwać w tą rozgrywkę na tym, na tym save'ie. Tak jak u mnie na save'ie, jak żeśmy grali u mnie tym, na tej oryginalnej mapie, nie?
No.
Tam się przyjemnie grało, tam naprawdę myśmy na live'ach grali na, na tym save'ie, więc naprawdę tam, tam się było... Na przykład ja się strasznie wczuwałem tam. Grę...
Dużo godzin było tam włożone.
Tak, tam żeśmy cały czas coś robili, nie?
No, no i myślę, że tą, tę, tą serię też zrobimy tak, że coś będziemy co trochę robić i że nie będzie takich nudów, że będziemy trochę urozmaicać. I jeszcze właśnie, co chciałem powiedzieć. E, zwiastun widzieliście, nie, zapowiedź, zapowiedź widzieliście, fajnie naprawdę ta zapowiedź się przyjęła, aż mnie zmotywowała. No chłopaków też, chłopacy też byli zadowoleni, że tak wszystko to się, e, no, że to się tak w ogóle fajnie, no, zaczęło po prostu, że tak doceniliście ten, ten, ten właśnie materiał i do czego dążę.
No jak dla mnie fajnie wyszło.
Tak, cały rok będziemy tutaj obrabiać na przykład pola, będziemy tutaj, no wiecie, cały rok po prostu przeleci, cały sezon i pod koniec sezonu, w sensie, ej, jakiegoś laga miałem. O kurde, no dobra, już jest git. Jakby to wam dobrze wytłumaczyć, bo czasami jak nagrywam, zauważyłem, że nie umiem się skupić na przykład na jeździe i na, na gadaniu, nie? No tak troszeczkę mi czasami wylatuje, ale tak. I będziemy robić tak, cały rok przykładowo minie tutaj u nas na tym, na, na save'ie. Pod koniec e, tak jakby roku będzie tak jakby podsumowanie. Czyli tam wiecie, po świętach przykładowo e, będzie Sylwester i od nowa zaczynamy kolejny tak jakby ala sezon, ale rozpoczęcie nowego sezonu będzie na tej zasadzie jak zwiastun. W sensie jak był zwiastun, że będzie cały rok podsumowany, e, w sensie będzie jakiś tam lektor, jak, jeśli wam się podoba takie coś, takie lektory czy coś, to możemy coś takiego zrobić, bo tak myślałem, czy by coś takiego też nie zrobić, bo to też fajnie by było. No, a widzę, że naprawdę te filmy z takim podkładem, takim gadaniem moim, no niby trochę głupkowatym, trochę wymyślanym, ale wy to oglądacie, wam się chyba przyjemnie ogląda, więc o to chodzi tutaj, żeby wam się to przyjemnie oglądało, nie? Żebyście się wczuli bardziej w te, te, te rozgrywki. Wiecie co, ja wam powiem tak, może na następny odcinek spróbuję tą kamerę naprawić, żeby był free track, kamera, no i żeby już wszystko było, no bo bez tej kamerki pewnie nie wiem. Inni nagrywają bez kamerek, to też mają oglądalność. Więc nie wiem.
No to zależy w sumie. Niektórzy nagrywają z, niektórzy bez, nie?
No. Nie wiem, po ile chcecie odcineczki, najwyżej napiszcie, czy chcecie dłuższe, krótsze. No myślę, że tak od piętnastu do dwudziestu minut będziemy starać się zmieścić w jakich odcinkach, w jakichś odcinkach, a co będzie dalej, to już zobaczymy. Ale fajnie się sieje.
No tak, żeby nie wyglądało tak, że wszystko zrobimy na jednym odcinku, nie?
No, no że po prostu jakoś to będzie urozmaicone. I ten w ogóle, nie powiedziałem wam, ale na początku powinienem wam to powiedzieć, ale Ursusa wymieniłem tego Maseja, nie, co ja mówię, Fenda wymieniłem na, na Ursusa. Z tego względu, że ja bym chciał taki klimat ten polski trzymać. Żeby to jakoś tutaj się, tą Polsz-, Polskę naszą taką, wiecie, taką, no typową jak teraz mamy, taką starsze gospodarstwo. No chłopaki już mają nowsze sprzęty, no ale Żeby...
Do, do, do nas Unia zawitała, tak?
No, no u mnie jeszcze nie.
Do ciebie nie zapukali.
U mnie nie. Powiedzieli, ten Mozetora, to mo, dobra, to go stać. <laughs> No. Dobra, już kończę prawie. To szybko mi te pole poszło. Ja myślę, że dłużej będę te pola siać. Czekaj teraz, jakby tu wjechać? O, tutaj mam. Dobra, siewnik obniżamy, jazda.
Jeszcze kolejne możesz posiać jakieś, nie?
No nie wiem, takie mniej... A dobra, to ja jeszcze mam tam z tyłu pole jedno. Tamte. To tamte pojadę zasiać.
No, tam to jest wąskie.
Dobra, tamte jest takie małe, to jeszcze dzisiaj tamte zasiejemy. O, żeby was tu... Może tak się fajnie oglądało. Wiadomo, no pierwsze odcinki będą takie, wiecie, może sztywniejsze. Później obiecuję wam, że się bujnie, że to wszystko będzie coraz lepiej. Z odcinka na odcinek. No i...
A ty kukurydzę będziesz siał w tym roku?
E, tak, bo do mnie też kiszonka pójdzie. Bo tak myślałem, żeby nie zrobić na tej zasadzie, że przykładowo, wiecie, bo ja krów nie mam, e, do mnie można powiedzieć, że kiszonka nie jest potrzebna. Więc albo, albo zrobimy tak, wy róbcie kiszonkę, a ja do tych silosów będę sobie trawę luzem wrzucać.
No i też tak może być.
No, to dobra, to ja jadę na tamtą jeszcze.
Bo my u siebie nie mamy miejsca na drugi silos, a kiszonka z trawy też by się przydała.
No, to ja będę najwyżej z trawy robić u siebie. W sensie, wiesz, bardziej e, będziemy w bele pewnie robić później. Ale jeszcze myślałem, czy by nie zrobić, wiesz co, jak na przykład ja mam ten, ten właśnie typowo na, no, na kiszonkę, typowo ten zbiornik, to ja bym po prostu tam sobie trawę sypał luzem i bym owce karmił, nie?
Aha, bo ty masz jeszcze owce, no.
No, no, że wiesz, że tak, bo do świń to przeważnie to, co tam skosimy, to będziemy dawać, też ja nie mam żadnych silosów, ale fajne te pole. I zarobiście to tu wygląda.
A do siewnika do kukurydzy nie masz, nie?
Czekajcie, tak wezmę wam trochę perspektywę też z zewnątrz. Jak jeszcze raz?
Siewnika do kukurydzy nie masz, nie?
Nie, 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 nie mam.
No to my ci jeszcze będziemy usługę robić siania kukurydzy.
To ja, po sąsiedzku to byście musieli, wiecie, mi tu pomagać, wspierać mnie. Kiszon...
No ale to wiesz, nic jest nic za darmo.
O, dogadamy się jakoś.
Wszystko kosztuje.
<laughs> Dogadamy się. Ej, ale wiesz co? Eee, zarąbiście to wygląda. Mi się tak to podoba. Nie wiem właśnie, bo byśmy jeszcze jeden najwyżej nagrali, że jak tam wbijecie przykładowo. No ale nie wiem właśnie, by trzeba to posiać wszystko, nie wiem, no to najwyżej zobaczymy. Właśnie chcia-, chcielibyśmy, żeby też właśnie z Bubeksem się zgrać, żeby też Bubex właśnie był na odcinkach też często, żeby, żebyśmy we trójkę byli, o, bo Bubex będzie, ale żebyśmy we trójkę sobie nagrywali. A też nie chcemy tak, wiecie, no odpierdziel nagrać odcinka i tyle, tak żeby to przyjemnie wam się oglądało. Oj, tu trochę wyjechałem. Trochę, trochę za daleko, ale dobra, sobie najwyżej później to poprawię. Nie no, Wiśnia, powiem ci, zajebi... Zarąbiście ten zestaw się tutaj prezentuje.
Z czego ty masz ten siewnik?
Nie wiem. I nawet nie zwróciłem uwagi, czekaj.
Isaria jakiś.
Aha, Isaria.
To jest polski? Czy taki...
Nie, to nie jest chyba polski, mi się wydaje.
Ale on pas...
Znaczy tak mi się wydaje bynajmniej.
Ale on zarąbiście tu pasuje. Naprawdę, tak on tu zarąbiście do tego, do tego Ursuska pasuje, że...
Jeśli się nie mylę, to Jarek Ogarek taki ma. Isari, ale to nie wiem, nie, nie jestem pewny.
Aha. Dobra, cyk. Nie wyjechał. Trochę nie widać tej tekstury tutaj. Ale wiadomo, później będziemy mieli szambo, takie różne rzeczy, to te tekstury się... Czy tam gnój. To pierwsze te są, bo ja chciałem, żeby wszystkie pola były pokultywatorowane, że od razu od siewów zaczniemy. To wiecie, inaczej będzie wyglądać. Ale się...
To jeszcze zdążę sobie dokończyć orkę, kukurydzę.
Chłopie. Aha, to będziesz orać teraz?
Tak, pod kukurydzę jeszcze. Ale to już na wio- żeby na wiosnę nie orać, nie?
Aha. No z jednej strony jak tam wiesz, masz luz, to możesz sobie robić tam co tam uważasz. I tak mniej więcej pola już mamy wyznaczone. No tak według odcinka będziemy chyba sobie oznaczać pola, żeby, żeby jakoś tak było spasowane idealnie pod traktory. Żeby nie było, że no każdy długo robi pole czy coś. Czy tam.
A gdzie ty teraz, czekaj, gdzie ty teraz robisz?
Teraz ja robię tam za, za gospodarką moją. Za, na ogrodach tak jakby.
No to chyba obok tego pola, co ja będę orał. Czy od strony Elm Creek?
A, y, y, od strony Elm Creek, no.
Aha, dobra.
A ty, aha, bo ty tamte orasz, to ja już wiem, które orasz.
No ale jadę zobaczyć, jak to tam tobie idzie.
Chodź sobie tu przejedź koło tego, koło mojej gospy. To się ja do środka sieję. Sieję się ogólnie zawsze do środka, tak, nie? Bo ja to tam...
Znaczy zależy, niektórzy sieją dookoła nawet ze znacznikami.
Ja na przykład tak sieję, bo... Jakoś nigdy nie, nie pamiętam, czy jechałem właśnie z wujem kiedyś siać, czy nie. Tak, tu. Jakoś się tak nauczyłem i tak, tak gram, nie?
No zazwyczaj jak się sieje, to raz przy razie, nie?
No, no ja tak do środka, w sensie od zewnątrz do środka. Dobra, już sobie wezmę, bo tu już się za dużo nawracania robi. O, cyk.
Kurde, ale te fendy naprawdę spoko są.
Ej, nie, ten Ursus mi się strasznie też spodobał.
Znaczy Ursusy są takie nawet. Wiesz, z biegiem czasu to będzie coraz lepsze, te mody będą wychodzić.
Ogólnie... No, ogólnie was nie oprowadzaliśmy po gospodarkach. Z tego względu, chyba że u Wiśni skończymy odcinek, o.
No, może u nas na tym i od razu się przejdziesz po prostu.
O, widzicie, Wiśnia tam jedzie. Będzie orać. O, ja tutaj mam robotę. Fajna ta ścieżka wyszła. Za tymi ogrodami.
No to ja sobie tutaj przyjadę na ten. Oj, tu łąka jest to twoja łąka, nie?
No, ta, ta moja. Nie wiem, właśnie z jednej strony, bo tu, jest, tu są fajne właśnie łąki. I by trzeba jeszcze jedną łąkę jakąś coś zrobić, żeby zasiać. Bo tu mamy taką jedną łąkę obok. Tam widzieliście?
Ale tu jeszcze przy torach jest jedna droga. Znaczy przy torach. Przy drodze tej ekspresowej.
No tam jest, ale tam do was będzie za mała chyba, nie?
No ja myślę, jak trzy pokosy z niej zrobisz albo dwa.
Wiesz, no na przykład tą, co, co my mamy, co ja mam, tą większą, to możemy tam na przykład we dwójkę robić, czy coś tam we trójkę. I przykładowo za jednym razem, bo ja też nie będę dużo potrzebować, a też, wiecie, no częściej może być, nie, że jednorazowo tam przykładowo trawę będę kosić, tylko częściej. Sianokosy będziemy pewnie dwa razy robić w tym roku, może, nie, raz chyba. No zobaczymy jak to będzie, bo pierwszy raz na sezonie gramy, w sensie jako na serii, ja, ja pierwszy raz nigdy nie grałem na serii, więc no, żeby to
Właśnie, musimy to jakoś zgrać, nie? Bo tak, tak to na, na live'ie zawsze robiliśmy tak, że po prostu przyspieszaliśmy sobie czas, a tu trzeba to jakoś tak spiąć po prostu.
żeby to, tak, żeby to, żeby to się fajnie przy, przyjemnie oglądało, bo to też, no, no na pewno jest trudniej takie coś nagrać, wykombinować czy coś, a nie, że idziemy po prostu, naciskamy przykładowo, nie wiem, przewiń i tyle. Żeby to, wiecie, jakoś coś miało ręce i nogi, no. Żeby jednak to na marne nie było, to, co, to ma, ta mapa, co robiliśmy. I właśnie tak przerwałem, e, nie nagrywałem tego gospodarstwa właśnie, to może wiecie co, ja pojadę teraz do Wiśni na gospodarkę. Przez moją gospodarkę będziecie widzieć. Maszyn nie prezentowaliśmy, bo stwierdziliśmy, że nie ma sensu, że lepiej już od razu jakiś odcinek.
Możesz po prostu pokazać tę maszynę, ale nie będziemy tam opisywać, które, co i jak to jest.
No, tak mniej, mniej więcej przejadę się, jadę do twojej żony na, na ten, na obiad.
No jej to chyba w domu nie ma.
<laughs> Nie ma.
<laughs> Nieobecna ona jest.
Dziwne, że jak miałem przyjechać, to ja akurat w domu nie ma. <laughs> A Bubeksa też nie ma.
No bo Peksa też nie ma niestety.
<laughs>
One razem chyba na manicure pojechały.
Ojejciu. Dobra, ja już jestem u ciebie na gospodarce.
No ma tam przyjść, czy...
No nie wiem, to przyjdź sobie i zakończymy odcinek. Nie wiem, ja pojadę chyba na ogrody do ciebie. Chyba i tak już aż, tak się zaśmiałem, że aż mi się w głowie zawróciło. <laughs>
Gdzie ty tu jedziesz, ty?
Pokazać gospodarkę. O, nawozy już chłopaki przywieźli, czyli widać, że pieniądz mają. Nie byle jakie, to już takie porządna firma.
No.
Ja jeszcze z tych...
To jest więcej teraz na tej przyczepie pieniędzy niż te maszyny, co je mamy.
Wiesz, ja, ja jeszcze z tych starych, tych, tych, wiesz, tych starych z tamtego roku nasionach korzystam. <laughs>
Ty chcesz wywietrzały.
Co?
One już wywietrzały.
O, to dobre są, ja sieję, zobacz jakie będą plony. No to dobra, moi drodzy, żeby tu nie przedłużać, cieszę się, że w ogóle fajnie, mi się przy... fajnie teraz wyszło, mi się bardzo podoba. I nie wiem, Wiśni pewnie też. Na, nas...
No, było git.
na następny odcinek nie wiem, czy będziemy nagrywać od razu, czy po prostu poczekamy.
Zobaczymy po prostu, jak to będzie, tam się zastanowimy.
No to był bardziej taki informacyjny co i jak, no.
Tak, ale będą mniej więcej na tej zasadzie coś odcineczki nagrywane, tak, takie luźne, coś pogaduchy, takie wiecie. I pierwsze, co chciałem powiedzieć jeszcze, jeśli ktoś dotrwał do tego końca, niech napisze w komentarzu... Co napisze?
Ursus.
Ursus, o! Osoba, osoby, które wytrwały do tego momentu, niech napisze w komentarzu Ursus. E, możecie, ja wiem, powinienem to tak by powiedzieć na początku, ale powiemy teraz, więc ci widzowie tacy, wiecie, co wytrwali do końca, którzy są naprawdę tacy, to chcą nas oglądać, niech napiszą nazwę serii. Najlepsza nazwa serii będzie wykorzystana w tej serii. Więc możecie propozycję na nazwę serii tutaj yy, no, powiedzieć, jak seria ma się nazywać. Ale zapowiada się fajnie, mi się już podoba, zobaczymy, jak to będzie. Pewnie będą jakieś go jacyś goście może kiedyś, tam zobaczymy, jak to będzie, będziemy się rozwijać.
Też musicie zrozumieć, że musimy się po prostu rozkręcić z tym wszystkim, bo to tak na początku wiadomo, że to będzie...
Tak. Nie, jest ciężko, naprawdę. Ja też po takiej dłuższej przerwie ciężko mi się nagrywa, bo to wiesz, no nie chcesz się pomylić, chcesz, żeby ten odcinek raz wyszedł, a porządnie, żeby to się jakoś przyjemnie oglądało. No to też takie łatwe nie jest, nie? No, ale myślę, że teraz nam się udało, więc ocenicie film, zobaczycie, powiecie co i jak, więc my was dzisiaj żegnamy z Wiśnią, pozdrawiamy Bubeksa i myślę, że wróci na następny odcinek.
No tak.
Jak swoją, jak swoją kobietą pojechał na manicure, to bym obstawiał, że szybko nie wróci.
No ja myślę, że będzie już.
<laughs> Dobra, no to tym przepięknym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Trzymajcie się.